Witam Was dziś na moim kanale. Dziś Wam pokazuję takie akwarium z Aqua sto dwa litry, co dawno bardzo je pokazywałem. Teraz trochę zmieniła się obsada w nim. Jak widać, pływa tu sporo neonków, są neonki Nisa i neonki czarne i pływa sporo danio. Już nie ma skalarów, glonojady tu się kręcą, ale teraz zmieniła się obsada i dawno nie pokazywałem, więc chciałem po prostu powrócić jakby do tego i pokazać wam, że coś się w ogóle zmieniło. Tak tu ryby sobie fajnie pływają. Ogółem teraz dwa filtry mam, jak widać. Z lewej strony tu bąbelki i z prawej. Z prawej trochę słabiej, bo będzie do czyszczenia. Tu rośliny mi się ładnie bardzo rozrosły. Nie wiem dokładnie, jak się nazywają, ale jak znajdę nazwę, to dam w opisie. I co jeszcze mogę wam powiedzieć? No. Rybki są zdrowe, be-, bez problemu, woda jest czysta. Nie wymieniałem w ogóle od ponad ośmiu miesięcy, więc jest bardzo dobrze. Ryby już mają swoje walory, kolory, więc są coraz, coraz ładniejsze i większe, więc i nie chorują, co jest bardzo dużym plusem dla mnie, ponieważ mi nie giną. No i fajnie sobie pływają i fajnie to wygląda ogółem rzecz biorąc. Więc jest gitara, bo teraz, teraz będę w sumie mógł wam pokazać, jak leję środek, który krystalizuje jakby wodę. Już wam pokazuję. Taki środek. Na efekty nie, nie trzeba czekać długo. Od razu widać, że woda się zmienia i ona ją uzdatnia, że nie ma jakby tych takich bakterie, wirus tak wybija i uzdatnia wodę, żeby ryby mogły normalnie sobie pływać. W sumie w normalnych warunkach nie mają tego, ale jak ja mam, to wolę im wlać i żeby mi nie chorowały. No, widać, że teraz woda zmienia swoje walory, ryby są bardziej żywe, bardziej ruchliwe. One lubią, jak tu się wlewa, nawet widać, że wszystkie tak zaczęły szybciej pływać. Ogółem mam jednego mieczyka, którego tu widać, taki pomarańczowy, taki większy, który mi przeżył z tamtego akwarium, re-, reszta zdechła.
I on się ocalił i glonojady, i te kiry, śniki, co tu pływają takie większe, ładnie. No i glonojady, w sumie tyle mi przeżyło. I kilka ślimaków. Dobra, dzięki za oglądanie, jak coś to sorry, że film jest tak późno, ale tak wyszło. Kliknijcie suba, dzwona i tam co chcecie, no siema.